Jestem bardzo uradowana z tego listu intencyjnego, który dzisiaj będziemy podpisywać. To jest zamknięcie pierwszego etapu pewnego procesu, który rozpoczęliśmy już jakiś czas temu, a który w swoim efekcie ma zaskutkować przede wszystkim nowoczesną energetyką cieplną dla Gdyni. Jesteśmy już w czołówce, jeżeli chodzi o nowoczesne rozwiązania. Natomiast to jest proces, w którym nie warto się zatrzymywać, warto iść dalej. I dzisiaj to się wydarzy. Bardzo się cieszę, bo dla mieszkańców oznacza to tyle, że ceny energii będą miały szansę być konkurencyjne, a jednocześnie przyczyni się to do redukcji emisji dwutlenku węgla.
P G E Energia Ciepła jest liderem, jeśli chodzi o dostawcę ciepła systemowego w kraju. Dbamy o komfort termiczny prawie dwóch milionów ludzi. Ten proces, który rozpoczęliśmy w, już wcześniej, bo do, do tego momentu wydaliśmy ponad dwa przecinek siedem miliarda złotych. Planujemy w najbliższym czasie wydać jeszcze kolejnych osiem miliardów. To pokazuje, jak bardzo y, mamy świadomość tego, że ciąży na nas wielka odpowiedzialność, żeby po pierwsze system był efektywny i tutaj w Gdyni realizujemy y, dwie inwestycje. Pierwsza to jest budowa instalacji na biomasę, druga to są y, agregaty kogeneracyjne. Żeby te agregaty miały szansę pracować, musimy też zadbać o to, żeby do nich dostarczyło niskoemisyjne paliwo. Cały czas uważamy, że ciepło systemowe jest najczystszym i najbardziej efektywnym i efektownym źródłem zasilania domostw w ciepło. Cieszymy się, że rozumie to miasto, cieszymy się, że rozumie to dystrybutor i też mamy świadomość tego, że dekarbonizacja nie, nie tylko zależy, nie, nie tylko zależy od źródła, zależy też od odbiorców i zależy też od dystrybutora.
Jeśli chodzi o dystrybutora, mamy naprawdę bardzo wiele działań związanych z ograniczeniem śladu węglowego i unowocześnieniem sieci. Cały czas pracujemy nad modernizacją, usprawnianiem sieci po to, żeby ona była oszczędna, żeby redukować straty. Kolejna sprawa to jest inwestowanie w rozwój sieci, zresztą w czym wspiera nas w ramach porozumienia P G E C, dlatego że naszą rolą jest też podłączać nowe obiekty. Nie tylko mieszkaniowe, chociaż ich podłączamy bardzo wiele, ale również bardzo wiele instytucji użyteczności publicznej. W końcu wdrażamy bardzo nowoczesne, czyste O Z E rozwiązania. Tego przykładem jest nowoczesna, kilka miesięcy temu uruchomiona pompa przemysłowa, zielona pompa ciepła w ulicy, na ulicy Wiosny Ludów w Redłowie, która w okresie letnim zapewnia mieszkańcom tamtej okolicy absolutnie bezemisyjne, czyste, zielone ciepło. To naprawdę bardzo ważne porozumienie, które pozwoli nam integrować nasze plany i powodować, że powietrze i efektywność energetyczna w Gdyni będzie wzorowo przebiegać.